No widzowie, widzowie, no witam, witam. <laughs> O Jezu, każdy to zna, każdy to wielbi, każdy to uwielbia. Nie ma to jak wam podgłaśniać muzykę, wam mi ściszyć. Okej. No bo ostatnio zobaczyłem komentarz, że nagrał FNAFa. Ja FNAFa nie przepadam, bo jest stresujący, bardzo creepy, ale tamta osoba, która napisała, zadzwoniłem do niego, no ale nie, odbe- nie odebrał. O Jezu, dobra, już zaczęło się. Dobra. Napisałem do niego, zadzwoniłem, czy moglibyśmy nagrać razem V R chata, <laughs> bez V R, bo nie mam V R-a. E, FNAFa, bo on lubi tak FNAFa, to on tak. Właśnie, ostatnio kiedy to nadrabiałem, bo miałem to, ten, wiesz, wiecie, komputera, wszystko mi się ten zresetowało, tutaj też, bo to niestety jest, to jest crack. To, ta, taka tutaj u mnie to jest crack. A to jest Blue Baby w ogóle. <laughs> No, ym... I ostatnio też mi prawie wyszedł Foxy i trochę się stresowałem, bo kiedy nagrywałem, to ani razu mi nie wychodził, a nagle kiedy tak nadrabiam wszystko, to mi już wychodzi. Trochę tak smutne to jest. Muzyka leci. Oj, Chica poszła. Chica jest tutaj, dobra. Ja się, ja się stresuję, bo kiedy to nadrabiałem, właśnie jak mówiłem, to miałem dwanaście, nie, sześć procent baterii, kiedy przyszedłem, pamiętam. Przynajmniej to dałem dwa razy więcej, chciałbym mieć te. Dam, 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 nie żyjesz? Nie, nie, nie dam dawał, ale... Myślałem, że bo ten Freddy wstał. Jak to było? Tym razem dam damał. Okej, yy, Chica jest w kuchni. Śmieszne jest to, że te, te kamery łapią yy, ten dźwięk z kuchni. No. Yy, Okej. Okay. Już chyba nie jest w kuchni. To jest stresujące, bo nie wiem, gdzie ona jest. Będzie kiedyś widoczna kuchnia? To jest zasadnicze pytanie. Bo jak mówię... O, te dźwięki są tutaj takie... Takie... No. O, dobra, przyszła dalej. Bo... Bo mówiłem, że te kamery chwytają wszystko, ale nie chwytały. Dobra. Okej. Teraz poczekamy, aż to pójdzie. Dobra. Tutaj trzeba słuchać. Okej, jest tutaj. Widzę, że w tej nocy bardzo Chica się porusza i to dobrze, bo nie za bardzo jej znałem jej patentów.
Więc mi się tam podoba, że cały czas się rusza. Czy to mi zużyło energię? Nie mam pojęcia. Yy, mam jeszcze w Steamie Dark Deception, a <laughs> widziałem to trochę. Yy, odpaliłem to, zobaczyłem, czy działa, bo Dark Deception nie zawsze było za darmo. Ona się co sekundę rusza, to już drugi raz nie jest tutaj przy drzwiach. To jest dziwne. Dobra. Nasłuchiwanie przynosi swoje efekty. Ja naprawdę bym chciał, żeby ona cały czas tutaj była, tylko ona. Bo... Okej. Zniknęła mi tutaj trzy kamery. Okej, jest tam. Czyli bardzo się oddaliła. I mi to pasuje. Dopóki Bonnie sobie siedzi w miejscu, ona siedzi tam, gdzie siedzi. E, bo Bonnie najwięcej się ruszał i najbardziej skakał. E, nie, jestem przyzwyczajony do jego kroków i to jest smutne. Mm, oj. Okej, nie ma jej tutaj. Czyli jest gdzieś tutaj, tutaj lub tutaj. Tak jest w kuchni. Tym razem już chwyta jej dźwięk. Bo chwilę temu nie chwytało i się zestresowałem. Chica w ogóle tam tak, tak bardzo hałasuje w tej kuchni. Foxy, bo ja tak na niego nie patrzę, dobra. Na nagraniu jeszcze nie wyszedł. Jest tutaj. E, już poznaję jej kroki, bo nie znałem kroków. Jej. Nie ma jej. To dziwne. A, bo przyszło tutaj dopiero. Coś tam się dziwnie wróciło. Hmm. Eee, mm, nie słyszę żadnych kroków nadal. To niby dobrze, bo nikt się nie rusza. I też niby dobrze mam trzy procent, trzy, trzecią noc, a pięćdziesiąt procent baterii. I nikt się nie ruszył poza Chicą. Te piksele w ogóle jak się tak poruszą, tutaj są takie piksele. I dobra, taka noc, która podobno zapoznaje nas z Chicą. To mi się bardzo podoba. Może teraz przyjść.
Dobra, jeszcze nie przyszła. Trzecia noc, trzecia godzina. Ale to mi się śmieje. <gasps> Stary wstał. Jest Bonnie, gdzie jest? Freddy'ego chyba też widziałem tutaj, o. Mordka jest chyba. Foxy też? Więcej was matka nie miała? Ale tu jest mokro. Mokro aż bardzo. A to podgłośnik grę. Było, było fajnie. Już się nie chcecie śmiać. Gdzie, tutaj? Słyszałem bardzo dużo kroków. To jest stresujące, czy Chica nagle odpadła? Mokro, widzowie, mokro. Możliwe, że to nie przetrzyma godzinę, ale nie sądzę. Dobra. Ale stres! Próbowałem ten odcinek zrobić dłuższym, ale czuję ten pot na całej swojej twarzy. Nie, żebym nie chciał teraz być inny horror, ale... O, hej. Ale mokro, mo mokro. Ej, ale to mi szesnaście procent baterii wystarczy, nie? No dobra, musi mi wystarczyć czternaście procent baterii. Ja już się poddaję. Widzę tylko, jak powoli spada. Bo leci muzyka Freddy'ego. Proszę, szósta jakoś tak za sekundę.
Tutaj nadal nie ma. Jest! Jezu! Ale mokro. Bardzo mokro. I- Ale F cztery. <laughs> Mokro, że bardzo. O Jezu, dobra. Dziewięciominutowy odcinek. Wydaje mi się, że był trochę za długi wstęp. Ale ode mnie to tyle. Do zobaczenia i see ya.